Trzeba było.
Na mojej kawiarni takie rzeczy.
Dwie ręce, nie jedną.
Do widzenia.
Szukam pana.
C L. Combat logi. Pan pozostał. Wziąć pana na bachę? Pana na bachę wezmę. O, widzi pan? Jaka bacha?
Do domu.
Fajna jest wyspa? A czekaj, bo pan niewidzialny, chwila. Proszę bardzo.
Dzięki bardzo.
Nie ma za co. Dzień dobry. Witam pana serdecznie. Dlaczego pan chce ukraść mój samochód? Jedziemy na kurwy. Jeszcze szybciej, czy wystarczy?
O, o, oj.
O. Ojoj. <laughs> Co się z panem stało? Pan siada, podwiozę pana.
Co? A gdzie, a gdzie?
Zapraszam. A do takiego fajnego sklepu z butami.
Powiem ci, powiem ci, że zarąbista robota.
Dzięki. Podoba się wyspa?
Te, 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 no,
Podoba się, ale nie.
no.
Mainujesz, mainujesz? Jesteś tutaj na poważnie czy dla żartu? Proszę pana. Nie no, pingu jest git. Wszystko git jest. Trzeba go skraszować, no. A, sam walnął crasha. Dostał on crasha, dobra. Za szybko jechaliśmy. E, dobra, jesteśmy tutaj sobie. Book Aloe Hickle. Kurde, tak tutaj trzech. Tu ich więcej.
No nie mogę, no musi zostać naprawiona może.
Dobry.
Ja pierdolę, no naprawiasz to czy nie?
Da, daj jeszcze raz S S N, S S N jeden osiem.
Naprawiam, no. Co się stało? Co wy robicie? Ej. Ty, co jest? Do interioru mnie wdupcyło. Wziąć pana na bachę? Jak się podoba wyspa? Wyspa White. Fajna wysepka? Bo pan tutaj odgrywa? Czy jest na poważnie tutaj pan? Czy może dla żartu? Nie szanujemy tej wysepki. Właściciel w chuje leci. Boty grają. Nie, nie, nie. Do widzenia.
Ty, ziomek mi na bani zrespił chyba z czterdzieści.
<laughs> czterdzieści. No, tysiąc pięćset. Kłaniam się nisko. Co tutaj się wyprawia na tej wyspie? Wait.
Halo, halo.
Halo? Co tutaj się wyprawia na tej wyspie?
Czyli co, nie opłaca się grać na tym serwerze?
No nie opłaca się. Właściciel leci w chuja. Streamy robi, bony rozdaje, a tydzień później bony usuwa i ludzie z tego nic nie mają.
Aha.
Możesz sobie na YouTubeku wpisać Niemiec R D M i sobie zobaczyć, co tam się dzieje.
Aha, no dobra.
Jakie tam są sieczki na wejcie. Idź sobie jakiś, po jakiś nożyk, po linkę sobie idź i sobie tak no R D M-iki rób, nie?
Dobra.
Trzymaj się. Chłopek w szoku.
Elo.
A tutaj lujków. I cyk. I do pieca. I kraszyki.
Ale tu tepa. Ile mam pingu? Nie no, ja mam spoko. osiemdziesiąt to tak zawsze miałem. sześćdziesiąt może. P L K sześć to jest git. Po dwadzieścia nie rozmiałem i mi wszystko git szło. Dzień dobry. Kłaniam się nisko. Czy ja mam niewidkę?
Halo, Niemiec?
Tych powiadomień nie umiem zrobić. Siemano. Widziałeś odcineczek na YouTubeku?
Nie, nie widziałem.
A, to oglądnij.
Weź mi kur...
Z bombienia Waita.
Weź mi ratuj.
Mogę pana przeszukać, jak pan chce.
Niemiec, kraszujesz? Kraszujesz?
No, mogę skraszować, jak chcesz.
Nie, no nie, żartuję, żartuję,
Dobrze, dobrze.
Nie, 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 nie crashuj, nie crashuj.
nie. A gdzie ty jesteś, Niemiec?
Na niewidce jestem, a co?
Co jest?
Aha,
Co jest, kurwa? Kto mi tysiaka
No.
kurwa, lipa.
zajebał? Kto mi tysiaka?
A masz kurwa sto koła dać?
Nie ma stokoła, bo zablokowali sposób, wiesz, na respienie.
Kto, kto mi tysiaka? Kto mi tysiaka?
Kurwa, lipa, lipa.
Kto mi tysiaka zajebał?
Lipa.
Co tam, mordo, odkuć cię, odkuć cię?
No tak, ale ktoś mi tysiaka zajebał.
Ja cię odkuję, mordo, ja cię odkuję, mordo.
Nic nie ma jak coś, już spokojnie.
No i mi tysiaka.
Ale jego, jego tylko, o kurwa, o kurwa, no nie.
Spektuje ktoś, muszę crasha walnąć. Ktoś spektuje, przepraszam cię.
Ej, przeżyję.
O dobra, dostał crasha admin.
Nie przeżyję, nie przeżyję, nie przeżyję.
Admin crasha dostał. Przeżyjesz, przeżyjesz. No niestety nie przeżył, ale admin dostał crasha, jesteście bezpieczni.
Kurwa, ale tysiaka mi oddaj. Diable ty, diable ty.
A to, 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 to... <laughs> To nie ja, to nie ja.
Diable ty. Nie, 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 diabełku.
Dobra, dam ci, dam ci.
Dobra, może, może troszeczkę więcej mi dasz, diabełeczku.
Trzymaj pięćset i masz tysiąc pięćset teraz.
<laughs> Wow, wow, danke schön, danke schön.
Nie, nie mogę cię podnieść. Spektują, znowu trzeba crasha dać. Czakur jakiś frajerzyna pod tą mapą.
Wow, co jest, kurwa?
Oj, widzisz, crasha dostał kolejny.
Ja pierdolę.
Ja stąd z dupcą. Musi się ktoś podnieść, wiesz? Ja cię niestety nie mogę podnieść, trzymaj się.
Idę do księdza, idę do księdza.
Idź do księdza, no będziesz na YouTubie, Niemiec R D M się kłania. <laughs> Spoko taki ziomek. Taki widać, że taki trolek, ale już mnie szukają, już mnie szukają, jest lipa.
I co na egzotiku stopować, pamiętasz może?
<laughs> Ej, kurwa!
Elektrona, wiesz? Czekaj, bo tu gdzieś ktoś jest znowu na tej niewidce paskudnej.
Okej, okej.
Aha, tam. A to go wywaliło już.
Tak klasycznie jak wszędzie.
E C jeden.
Siedem
Klasyczek. Co jeden siedem.
i dwa.
Jakie jeden siedem dwa? O co chodzi? Proszę pana, panie Raxhill.
Napra y, naprawa pojazdu, y, y, my, mycie pojazdu.
No, jakiś głupi jest. Zobaczymy, jak kulę dostanie.
Y, znaczy można tam naprawić tak, y, ka- y, samą karoserię, y, karoserię i silnik, sam silnik i w sumie tyle, nie ma więcej.
Albo on metę wali, albo jest tak głupi, że nie widzi, że ma B W.
I mycie jeszcze.
<laughs> Takie patrzy.
Y, dzień dobry, co zrobić?
To jest idiota jakiś. Dzień dobry, co zrobić? Mówi na B W.
Jest i szefowa. Ola, ola.
Nie no, osiemdziesiąt pingu. osiemdziesiąt pięć pingu i jeszcze mniej P L-ki. To on ma jakieś lagi. Co Jezus, on się refnął?
Spierdalam stąd. Czakur jakiś. No i spektuje znowu ten czakur. Czakur, spadaj z tej mapy tam.
Tak.
A ty coś przetrwał znowu. Czekaj, pomogę ci może. Może tak zadziała, przyjmij, to ja cię puszczę.
Tak, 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 tak.
O, no i działa, tylko nie mogę cię rozkuć.
Dzięki, dzięki. Dzięki, jesteś super, mordzia, super jesteś.
Dziękuję ci, dziękuję ci, ale nie mogę cię rozkuć.
Tak, tak, daję suba, daję suba, daję suba.
Idź do kogoś, żeby ci ktoś rozkuł.
Rozkuj mnie, mordzia, ty rozkuj mnie.
Kurwa, Niemiec, dawaj twojego I D-ka, sukinsynu.
Bo?
Nie.
Dlaczego?
Znajdę cię, suki... Znajdę cię, kurwa, znajdę cię.
O, dzięki, dzięki.
Szukaj po kolei, ale pierw masz Crashixa. Pisz, A co?
Hej, bo pewnie mam.
No to będziemy walić teraz piętnaście tysięcy.
Ale masz przejebane teraz, szukam cię, kurwo.
Dawaj, szukaj. Nie znajdziesz. Powiem, że stoję obok ciebie. Widzisz mnie?
Bacha dzisiaj zabiegana chyba jest.
Idę, y, pomogę ci.
Ej, powiedzcie mi, kto tego Cheetosa robi?
O kurde, Niemiec R D M, proszę nie!
No nie, no teraz mi to mówisz.
Niemiec, proszę!
Kurde. Przeżyłeś?
Niemiec! Tak, proszę, Niemiec, ja cię na YouTubie.
Dobra. Git, git.
Proszę.
A widziałeś odcinek dzisiejszy?
Widziałem, ja tam byłem nawet.
No. A no byłeś faktycznie, dobra.
No, wczoraj.
Głupi jestem. A, go tam tepło. Nie wywaliło. Paskudnie wyszła ta postać. Boże, co to jest? Dzień dobry. Łapy. Tutaj nie mógłbym wlecieć. Dobra, wlatuję.
Poczekasz chwilę, zaraz. Oj chuj.
I krasiksy, ale ładnie poszli. Pięknie. Podoba mi się to. O ja, ile łopów tam idzie. <laughs> Dobry. Łapki.
Opa!
Diabły na wyspie, welcome. Piękne N P C-ty. Tu się tepnijmy i lecimy dalej. Na moim sklepie takie rzeczy, łapki. Tutaj działa skrypt. A nie mogę iść, bo mnie chce do auta wsiąść, o właśnie. A chłopa wywaliło. Hmm, może to jest oznaka, że admin patrzył. Bo jest tam niby admin. Tu też marchewa. O, jeszcze longerek piękny, paskudny. Jakieś podniesienie. Spadaj. Żadne podniesienie. No tutaj tak kurwa ludzie są w grupie. Tu jest pusto, puściusieńko. Tu są jeszcze jacyś ludzie.
Dobry.
Wykonywał takie manewry, uderzywał w nasz krążownik, nie?
Łapki.
No kurwa.
Co?
Dzień dobry, witamy N X T.
Yy, to są twoi koledzy, ej.
O nie, bo kurwa I D było. Bo tutaj jest właśnie invisible. Znaczy działa invisible, ale tu I D-ka widać. Dzień dobry, łapki. Paskudne łapicy do góry. Bye bye. Na moim sklepie? Pytam się.
Co jest, kurwa?
Na moim sklepie takie rzeczy? Łapy.
Dobra, ej ty. Ała, kurwa, spierdalaj.
Poddaj się. O, R K działa.
No nie, no poczekaj, poczekaj, no poczekaj, ała, ała.
Dobra. Ale patent z R K już nie zadziała. Dobra, pospamimy sobie trochę. Bo tutaj te H P T też tak, kurde, lipnie. Ale to właśnie było to z R-ką, że tak nie działa.
Co jest, kurwa, ludzie?
A już nie namierzy. <laughs> Tych z dupca. Trzeba przymierzyć i wtedy R K. Jeb, pyk, pyk.
Ała, szmato.
O, teraz zadziałało coś.
Ty kurwo.
Na hita jest. Luiska paskudne. Dawaj to, chodź tu. Oż ty chuju.
Ha, spierdalaj.
Pana to. On ma chyba kamień. Łapy.
Ej, to...
Do góry łapiksy.
To nielegalna zagrywka była.
Legalna. Ja mogę.
Nie, ty nie możesz.
Ja mogę, ole bo jakbym ci sprzedał liścia, czeku. Znaczy liścia w potylicę dolną.
Siema.
Spierdalaj, łysy, kurwa, bo tu napierdalają.
Siema. Diabeł. Nie ciebie.
O kurwa.
Tego, bo ma H P mało, wiesz? Pa, steeruję mu auto.
Nie bij mnie.
Łapy. Nie pisz reporta, czeku. Spufik i banik. Żegnamy się.
Chłopaku.
O nie. I D, I D, I D, I D. Właśnie tu jest ta lipa z niewidką. Chyba lepiej bez niewidki chodzić totalnie. Kurde. O, tu jest fajnie ludzi. Dzień dobry. Łapki. Wszyscy łapy do góry. Longer oficjale. Czy oficjalnie? Co to są za niki w ogóle? To ładna bojowa jedzie. Byku, stój, pytanie. No i wiedziałem, że dostanę. Już prawie wbiłem, a tu kurde restart. I będzie znowu kolejka. <laughs>